Tak leciutko w lewo daj.
O, jeszcze, o, teraz będzie lepiej ci główkę widać.
Dzięki.
Charlie Duster Gang Calypso.
Zrobimy trika, dawaj.
Co?
Zrobimy trika, dawaj. Trzymaj. Patrz to. Chodź. Robiłeś na tym?
Nie.
Do dupy, tak szczerze. Możesz pokazać, bo fajna rzecz, nie? Ta maszyna do dupy. Patrz to.
Dobra. Yo. Małe powtórka.
Radek mi się już nie chce.
Dobra. <laughs> Trzymaj. Chodź. No nie, tak. No nie, tak o. Żeby nie podobało. Dobra? Ale tak o. Zaraz do góry nogami nie jest przypadkiem? No ale przypadkiem, a nie. Nie. Dawaj, Marcin. Yo. Zjadłem 2700 kalorii teraz, 2 godzinki po wstaniu. Wcisnąłem w siebie i będę szedł teraz na siłkę. Będziemy sobie robili łapy dzisiaj. Ogólnie w ciągu dnia to zjadam sobie 4700 kalorii. To jest całkiem sporo, ale muszę tyle jeść, żeby w ogóle cokolwiek tyć. Możliwe jest to, że jakbym jadł 4000, to tyłbym tak samo, bo miałbym mniejszą aktywność, mniej byłbym energiczny, mniej bym spalał, ale wolę nie ryzykować. Wiem, że tyję przy tych 4700, bo jak jem 4500, to wtedy nie tyję w ogóle, waga mi stoi w miejscu.
I wolę nie schodzić z tych kalorii, żeby przypadkiem nie schudnąć i jeść te 4700, bo dla mnie problemem nie jest jedzenie. Ja mogę siedzieć 3 godziny i w kółko jeść to samo jedzenie, mogę jeść suchy makaron, suchy ryż, dla mnie to nie jest problem. Mogę w siebie wciskać to jedzenie, mogę wciskać w siebie te kalorie i mi to za bardzo różnicy nie robi. Jedyny problem w tym wszystkim to to, że moja mama zbankrutuje, bo muszę jeść tyle kalorii w ciągu dnia. Dzisiaj idziemy robić łapy na siłowni, będzie OHP. Będę robił OHP i zrobię potem izolację. Ogólnie, jeżeli chodzi o moje cele teraz na siłowni, to uznałem, że jestem usatysfakcjonowany z tego, jak wyglądają moje plecy i nogi. Nóg już nie ćwiczę, to już mówiłem. Nóg już nie ćwiczę pod hipertrofię i nie ćwiczę pleców pod hipertrofię. Z tych dwóch rzeczy jestem usatysfakcjonowany. Mam spore nogi, mam spore plecy i chciałbym mieć większe plecy, nogi może też. Ale z samego ćwiczenia siłowego myślę, że z czasem one będą sobie rosły, a teraz na chwilę odkładam to na bok, bo chciałbym, żeby moja klata, barki i łapy urosły bardziej. Chcę być tutaj z przodu mocno, chcę być tutaj, mieć całą górę ciała z przodu dobrze zbudowaną, mocniej zbudowaną. Chcę być większy. I później ewentualnie jak już urosną mi te partie i uznam, że kurde plecy trochę odstają, to nadbuduję plecy i może zacznę trochę nogi ćwiczyć pod... Nie, nie zacznę <laughs> ćwiczyć nóg pod hipertrofię. Nie mam takiej potrzeby, nogi będę robił pod siłę cały czas, plecy też teraz robię pod siłę, 2 razy w tygodniu mam wiosłowanie, 2 razy w tygodniu mam 2 razy w tygodniu mam wiosłowanie, 2 razy w tygodniu mam podciąganie w ten sposób i mam jeszcze na drążku, ściąganie drążka, pull downy pod siłę też. Czyli ogólnie robię podciąganie pod siłę i robię wiosłowanie pod siłę 2 razy w tygodniu. Mam raz w tygodniu przysiady i raz w tygodniu martwe ciągi. I kilka serii izolacji jest na te nogi. I kilka serii też na te plecy mam izolacji. Jeżeli chodzi o łapy, to 2 razy w tygodniu mam OHP siedząc, bo stojąc za bardzo obciążają mi się lędźwia i jeżeli robię OHP, ustawię to w jakiejś lepszej pozycji. Jeżeli robię OHP, strasznie mi się nie podoba ta pozycja tutaj. To jest, można robić OHP ze spiętym brzuchem w takiej pozycji, nie wiem, czy to widać, kurna. Jeżeli mamy spięty, kurna, ściągnę koszulkę sobie do spodni, o, to nie jest fajne dla lędźwi, jeżeli będziemy OHP robić w taki sposób, co nie? Czekaj, tak o, bo tutaj lędźwia się obciążają, jesteśmy w takiej kurna pozycji, to lecimy do tyłu, musimy kontrować lędźwiami. Na 40-50 kg to nie ma znaczenia, ale jeżeli już robimy stówkę w OHP, to Tu się zaczyna już problem dla lędźwi. I to nie jest stabilna pozycja, jeżeli jesteśmy tak o. Tutaj nic nie jest spięte, core. Przy ćwiczeniach wielostawowych powinniśmy mieć spięty core, żeby wszystko było zabezpieczone i żeby nic nam się nie pourywało. Jeżeli będziemy mieli spięty core, będziemy też silniejsi, bo ciśnienie wewnętrzne będzie większe, będziemy spięci, będziemy w stanie wyprodukować więcej siły. <clears throat> Po to też używamy pasa właśnie na siłowni, żeby zrobić bracing. Ciśnienie, napięcie, kurna, tutaj działa i możemy więcej siły wyprodukować naszymi mięśniami. No i dobra, robimy to OHP. Możemy robić na stojąco ze spiętym brzuchem, ale kurna dziwna to jest pozycja. Więc uznałem, że po prostu będę robił OHP siedząc. Dwa razy w tygodniu OHP siedząc. Bardzo dużo serii hipertroficznych na łapy i bardzo dużo serii hipertroficznych na barki i klatę. I tak wygląda mniej więcej teraz mój plan. Będę nagrywał prawdopodobnie full day of eating, cały dzień jakby jedzenia, co jem na masie, żeby wcisnąć w siebie te 4700 kalorii. To nie jest nic raczej zaskakującego, bo nie jem jakichś szejków, nie jem nic niezdrowego, żadnych słodkich rzeczy, żadnych tłustych, takich wysokokalorycznych. To są po prostu <clears throat> pełnowartościowe posiłki w bardzo dużych ilościach. Dla niektórych to może być coś takiego, że nie daliby rady wcisnąć w siebie takiego jedzenia, więc po prostu w takim przypadku to są dwie opcje. Albo sobie rozciągnąć żołądek na siłę, a druga to jemy niezdrowo. Gościu, po jakie mam klapki. Yo. Idziemy. Zmęczyłem się, bo kurwa tańczyłem. Idziemy na siłownię. Jest za zimno, żeby jeździć na rowerze jeszcze. Musiałoby być tak z plus 10 stopni, bo póki co to się tylko przeziębię w taki sposób.
Honestly, what will become of me? Don't like reality, it's way too clear to me. But really, life is daily. We are what we don't see. Miss everything, daydreaming. Flames to dust, lovers to friends. Where do all good things come to an end? Flames to dust, lovers to friends. Where do all good things come to an end? Where do all good things come to an end? Where do all good things come to an end?
Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end? Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end? Why do all good things come to an end? Why do all good things come to an end? Walking up and down and whistling and dancing, hoping it would come soon. And the sun was wondering if it should stay away forever till the end. And the sky was falling in the clouds, drowning in the rainfall. Flying to castle, perishing the dogs were barking up and down and whistling and dancing, hoping it would come soon, so that they could die.
You know too much already. I'll only hurt you.
Od początku masy nie jestem już shredded, ani nie jestem już tak lean. Powiedziałbym, że mam 14% tkanki. Ale co, dalej wyglądam dobrze, dalej wszystko widać, jak się napnę, to widać brzuch, więc...
Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco. I wanna kiss you, but if I do, then I might miss you, babe. It's complicated and stupid. Got my ass squeezed by sexy Cupid. Guess he wants to play, wants to play. I love game, I love game. Have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Don't think too much, just bust that kick. I wanna take a ride on your disco stick. Have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Don't think too much, just bust that kick. I wanna take a ride on your disco stick.